Prawdziwi ludzie. Prawdziwe historie. W reportażach Fundacji Głos Ewangelii. www.gospel.pl.
Niech cała Polska pachnie chlebem. Reportaż Henryka Dedo i Waldemara Kasperczaka.
Kochani, witamy Was staropolskim obyczajem, czyli chlebem. Będziecie go sobie mogli upiec i zabrać do domu, tam na tamtym stanowisku, które jest vis-a-vis sceny. A teraz zapraszam panią burmistrz Małgorzatę Kwiatkowską.
W 2010 roku, wiesz, to już było jak byłem z Anią. Był taki moment, że wiesz, obudziłem się w nocy. Był taki przebłysk, nie wiem, intuicyjny taki, wiesz, że wiedziałem, co będę chciał robić, nie?
No i on mówi, będę piekł chleby. No jak będziesz piekł chleby, to już nie, przecież nie ma nic, nie? Oj, tam coś się wymyśli. <laughs>
Wiesz, ja byłem piekarzem z zawodu, ale nie prowadziłem nigdy dużej piekarni. Pracowałem w dużej piekarni, to mi bardzo dużo dało, bo moja mama, kiedy miałem lat 14 i też nie do końca wiedziałem, w którą stronę chcę pójść w życiu, powiedziała mi, żebym poszedł do piekarni, bo ten zawód na pewno da mi przeżyć. Ja poszedłem do zakładu stolarskiego, szukałem praktyki, do zakładu szklarskiego, ale nigdzie nie było wolnych miejsc. A mama mi znalazła, że tak powiem, wolne miejsce w piekarni. Tak z perspektywy teraz czasu patrzę, że to był bardzo, bardzo dobry ruch z jej strony, bo pracując w największej piekarni w Bartoszycach, czyli tak zwanym gigancie, nie, społemowskiej piekarni, poznałem jakby duży ciąg produkcyjno-technologiczny tego chleba, którego się wyrabiało ręcznie, bo myśmy ten chleb po prostu robili ręcznie, tak, no bo ciastowy przygotował w dużej dzieży ciasto, następnie ono podjeżdżało pod stół, było rozważane, potem szło do garowni, no i potem piecowi wkładali je do pieca. No i my jakby po wielu latach, czyli tak najpierw odtworzyłem ten cały ciąg na mobilnych warsztatach pieczenia chleba, czyli jak jeździliśmy po Polsce, to teraz jeżdżę z Romkiem i z Kubą, no to tak, Roman był odpowiedzialny za receptury i za zrobienie wszystkich składników. My z Kubą byliśmy odpowiedzialni za wyrobienie ciasta. No i potem każdy z nas jeszcze gdzieś tam była garownia pod piecem i wszystko mieściło się w namiocie 50 metrów kwadratowych. Ale znowu ta cała praktyka, całe myślenie o procesie wypiekowym chleba, nauczonym jakby za Kajtka w szkole zawodowej, spowodowało, że byłem w stanie to odtworzyć na poziomie plenerowym. No i sytuacja jest taka, że wiesz, że robię ofertę, nie mam jeszcze mobilnego pieca, nie mam nic, ale wiem, że będę stał w plenerze i będę piekł chleby, a ludzie będą piekli je ze mną, wiesz. I wtedy się pojawił ten temat, niech cała Polska pachnie chlebem, nie? Żebyśmy spróbowali w ten sposób. No i
No i pojechaliśmy do naszych przyjaciół z Zielonej Góry. Okazało się, że mają znajomego, który ma Gastrograty. Gdzieś tam jakieś takie wyposażenie gastronomii. Pojechaliśmy, okazało się, że ma piec, który się nadaje. Więc pierwsze próby chlebowe były u nich na podwórku. No i wyszło, udało się. No i tak pierwsza impreza pieniężnie.
Zaraz zaczynamy.
A mogę się zapisać? Czy już tu są chętni?
O 15 zapraszamy serdecznie i będzie można sobie stanąć i zrobić własnoręcznie bochenek chleba.
Chodzi, bo chcę się nauczyć.
To jeszcze nigdy pani nie próbowała?
Super. Ostatnio byłam u koleżanki, ona piekła i bardzo mi smakował. Tylko piekła w piecu i miała naczynie pod spodem z wodą i ten chleb tak się...
Parą.
Tak, pod parą.
Musi się częstować gorący już, tak?
Dokładnie. Kurczę, odchudzam się, no ale trudno. O, fajny. Z jakiej mąki, zapytam?
Dzisiaj jest 750 chlebowa, 720 żytnia i 1850 graham.
Graham, dobra. Ona piekła też z kukurydzianej, bo ona sama piecze.
A takim bezglutenowym.
Tak, ale taki mieszany, pół...
A, mieszam.
Tak, mieszany.
To widzę, że od strony teoretycznej pani już tutaj opanowała sporo.
Dobrze. No, od strony teoretycznej to ja się przyglądam, tylko jeszcze nigdy sama nie piekłam, właśnie dlatego przyjdę tu o 15. Dziękuję bardzo.
A pani pamięta czasy, gdy się chleb piekło?
Ja jeszcze piekę, tylko ostatnio mi się nie udało i się zraziłam. <laughs> Zrobił mi się zakalec, a piekłam cały czas. Bo jednak w domu ten chleb jest lepszy. Co prawda w piekarniku, ale piekę.
I z czego pani piecze ten chleb?
Różnie, i z orkiszu, i z żytniej mąki. No ale mówię, ostatnio mi się klucha zrobiła, więc dałam sobie na razie spokój.
Polacy mają bardzo długą tradycję pieczenia chleba i, że tak powiem, pani chyba należy do rzadkości, że gdzieś tam to nie zostało przekazane. Ale myślę, że jeżeli chodzi o te zakalce, to się nie trzeba zniechęcać, tylko po prostu no...
Ja jestem warszawianką od któregoś tam pokolenia wstecz, więc nie było tej tradycji pieczenia chleba. Dopiero ja pierwsza zaczęłam piec w domu. Ale sąsiad był piekarzem, trochę mi tam podpowiadał i przywoził mi rano o 6 świeże pieczywo, później mówi, weź się sama, zobaczysz, jakie to fajne. No i dzięki niemu zaczęłam właśnie tak kombinować, jak to się mówi, z jakimiś tam nasionami czy z żurawiną. Bardzo lubię z pomidorami suszonymi, uwielbiam, no ale mówię, po ostatniej wpadce na razie mam dość, więc <laughs> sobie daruję. Aż mi przejdzie fobia i dopiero.
Zrobiłem ofertę, a że z Tańca z Ogniem mieliśmy bardzo dużo klientów z agencji różnych, więc bardzo było wtedy łatwo rozesłać ofertę. No i odezwało się Pieniężno. Pierwszy pokaz w Pieniężnie.
Z siostrą i z kolegą, który <laughs> tańczył z ogniem i chodził po żarze. Więc pojechała ekipa, która nie miała pojęcia w ogóle, o co chodzi, tylko Artur był człowiekiem, który się znał. Więc było szybkie przyuczenie. I w Pieniężnie poszło, załapało. Okazało się, że ludzie, tak jak Mają to gdzieś we krwi, że ten chleb się im udaje, nie? Że przyszli z partyzanta i zrobili. I są zachwyceni, że to pachnie, że się dzieje, że ten chleb im wyszedł, nie?
Potem złapała nas, wiesz, Śląska Agencja Reklamy Marketingu, taka duża agencja reklamowa, wiesz, w Polsce i pociągnęła już nas. Jak już oni nas pociągnęli, to my się zaczęliśmy profesjonalizować, dosprzętawiać, ubierać coraz ładniej, coraz ładniej. I tak to w międzyczasie, wiesz, było. Słuchajcie, jeszcze chwilę skończymy drożdżóweczki i będziemy mogli rozpocząć warsztaty pieczenia chleba.
Pycha. O, pyszne, jaki zapach.
No, żeby mikrofon potrafił pokazać zapach.
No, szkoda, że nie może. Jak chrupiemy.
Dana zdjęcie przepisu, to masz tam.
Pyszne.
Dodatkowo w piecu mamy jeszcze chleby z żurawiną, z czarnuszką. Tak. A tutaj teraz robimy ciasto, które już fizycznie jest przygotowane na miejscu. Parę godzin wcześniej, jak przyjechaliśmy, przygotowaliśmy ciasto drożdżowe, odgazowane już z 3 razy i ono będzie za chwilę pięknie rosło w całej formie i będziemy częstować mieszkańców targówka.
Pychota.
Czy ktoś tutaj ubija masło?
Dziękujemy.
Słuchajcie.
Następnym razem weźmiemy, ale to cenna sugestia pani burmistrz, weźmiemy kogoś do ubijania masła i myślę, że serek koryciński też byłby a propos.
Ja myślę, że trzeba wziąć taką kobietę, taką gospodynię wiejską gdzieś z pobliżu i która by tą maselnicę po prostu...
Lub oliwną. No, to prawda.
To by było całkiem atrakcyjne.
Takiej maselnicy musimy.
A co brakuje masła do tego chleba?
No to byłoby jeszcze pyszniejsze.
Wróciły jakieś wspomnienia?
A niekoniecznie, ponieważ nigdy tym się nie zajmowałam, natomiast rzeczywiście bardzo lubię dobre pieczywo i dobre masło.
My jesteśmy z Warszawy.
No a o to trudniej.
No i tu się okazało, że myśmy po prostu postawili na szale zapach chleba.
Już chwileczkę powstaje zaraz.
Czy chleb dla Polaków jest tak mocno ważny, czy on jest tak ważny w relacjach i czy on pachnie w każdym domu, czy ludzie za nim tęsknią, czy żebyśmy my mogli zrealizować ten pomysł, nie? I okazało się, że potem myśmy, wiesz, jak jeździmy po Polsce i robimy warsztaty pieczenia chleba, no to zauważyliśmy, że Polacy w ogóle mają chlebowe DNA, czyli mają taką ważną umiejętność, nie spierniczą bochenka chleba. Zawsze, kiedy Polak się bierze za bochenek chleba, on wychodzi. My przyjeżdżamy naprawdę, no przyjeżdżamy z wiesz, 10 metrów na 5, 50 metrów kwadratowych mobilnej piekarni, stawiamy ją, wiesz, budujemy stoły z płyt, wiesz, nogi teleskopowe, wiesz, raptownie z samochodu, który jest małym busikiem i przyczepą, wyrasta, wiesz, piekarnia 50 metrów kwadratowych. Niektórzy nie mają tak dużego mieszkania nawet, nie? No i my to wszystko wykładamy, budujemy, wiesz, montujemy.
I przychodzą ci ludzie, stają, każdy z nich dostaje, wiesz, mąkę, wodę, drożdże. No na zakwasie niestety nie możemy piec ze względu na to, że to jest impreza, event szybko. Zakwas wymaga czasu fermentacji, więc ludzie dostają kawałek drożdży. No i te wszystkie składniki, słonecznik, dynie, wiesz, pestki siemienia lnianego, no wszystko i montują chleb. I okazuje się, że te chleby wychodzą. Nie? One zawsze dla każdego człowieka, odkąd jeździmy od 2010 roku, a zrobiliśmy setki pokazów i warsztatów, działa, nie? Że chleb gdzieś jest wpisany w takie nasze, nie wiem, jestestwo, bycie.
Moi kochani, bardzo serdecznie witam Was na warsztacie pieczenia chleba. Jestem tutaj nie tylko sam, jestem z moimi współtowarzyszami. Jest nas trzech, wszyscy jesteśmy kierowcami, dlatego że mobilny piec chlebowy trzeba za sobą ciągnąć za samochodem. Dzisiaj przyjechaliśmy ciężarówką taką, w której on się zmieści. W środku ma kamienie, te kamienie są nagrzewane przez ogień i to okazuje się, że dla nas jest niesamowitym doświadczeniem, bo ogień jest zupełnie inaczej wypieka chleb niż piec elektryczny. Dlatego jakby mamy tutaj inny zapach, zupełnie inaczej skórka się kształtuje. I dzisiaj, moi kochani, wy zrobicie własne ciasto, a naszym zadaniem będzie dopilnować, żeby ten chlebek nie przypalił się, tylko ładnie dla was się wypiekł. Jak zaznaczacie chlebki na samym końcu, bo pewnie was to interesuje, pamiętacie pewnie jak w starych piekarniach były karteczki na chlebie, my też wam rozdamy takie karteczki i wy będziecie podpisywali na tych karteczkach swoje imię. Ważne jest tylko to, że oprócz swojego imienia trzeba będzie napisać nazwę grupy, dlatego że nie jesteście jedyną grupą warsztatową, więc chleb, żeby chlebki się nie mieszały. To teraz zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby każdy z Was złapał miskę, która stoi na stole. Tak, mamy. Wszyscy, niech wolne są gdzieś miseczki jakieś jeszcze, moi kochani. Czy macie wolne miski? To są wasze. Pani nie ma? No to nie zostaje nic innego, jak oddać moją miskę dla pani. Jak ma pani na imię?
Wiesława.
Pani Wiesiu, pani tak pięknie mówiła dzisiaj o tym, że chciałaby się pani nauczyć piec chleb, a niekoniecznie było pani dane, że tak powiem, przejąć taką tradycję rodzinną, więc ta miseczka jest dla pani. Ja będę bardzo obrazowo wam mówił, co po kolei robicie. Złóżcie ściereczki w kosteczkę, tak żeby dokładnie czysto było na stole. W piekarni pamiętajcie, że zawsze musi być czysto, w domu, w kuchni też czysto.
I tak wiesz, jakby jeździsz i słuchasz, nie? Wiele historii, które potem zbieramy, nie? Że wiesz, że Moja ciocia, moja babcia w takich blachach, w takich blachach, w dochówce, no jakby wiesz, że najpierw piekli, potem coś, a na końcu jeszcze suszyli owoce, żeby wykorzystać jakby tę ciepłotę pieca w domu, czy coś tam, jakby, że kule tego, co zostało z chleba, co się odkładało, żeby na następny wypiek, nie, że ona krążyła po wspólnocie takiej wiejskiej na przykład, że wiesz, dzisiaj piekła Maryśka, jutro piekła Jaśka, a potem Kaśka, nie? Każdy dom miał te same bakterie, nie? Probiotyczne. Czyli ten sam zakwas chlebowy przechodził z domu do domu i on nie umierał, nie? Że ludzie się w tym... I tak wiesz, jakby jeździsz i słuchasz, nie? No i tak minęło nam 10 lat.
Macie mąkę? Macie. Więc bardzo proszę was teraz o to, żebyście wsypali, tak, dwie takie płaskie łyżeczki soli do swojego chlebka. Zaczynamy od pani. Sam raz, on dziewczyny ładnie. Widać, że gotują w domu. Super. Słuchajcie, mamy już sól, mamy smak taki podstawowy, ale żeby teraz właśnie zadzwonił piec i Kuba wypieka chleby z kiełbasą i cebulą prażoną.
O, pięknie.
Słuchajcie, za chwilę je pokroimy, będziecie mogli, zresztą czujecie pewnie już zapach cebuli, zapach kiełbasy, tak.
No.
O. I teraz proszę was o to, żebyście otworzyli te czerwone i zielone puszki, które macie, tak? Dobra, moi kochani, waszym zadaniem przy zachowaniu trzech zasad, czyli pierwsza zasada to jest taka, nie dajemy jednego dodatku, czyli dajemy wiele. Druga rzecz to jest taka, że wszystkich dodatków w naszym chlebku nie może być więcej niż dwie ręce. Czyli łącznie wszystkiego, co nasypiecie do swojego chleba, to są wasze dwie ręce i nie mieszamy przed zakończeniem, żebyście widzieli, ile tam jest tego wszystkiego w waszych miseczkach, dobra? Czajcie?
Tak.
I pamiętajcie, że wasze chlebki mają smakować tak, jak wy chcecie, żeby potem, żebyście mogli je poczęstować swoich najbliższych i żeby oni byli zadowoleni, że to była wasza twórczość. Słuchajcie, czym chata bogata, tym rada. Proszę was, dodawajcie.
Można cebulkę prażoną poprosić?
Każdy wybiera sobie tak. I sypiemy na rączkę.
O, dziękuję.
Tak, na rączkę, żeby nie tak. Łącznie dwie garście. Łącznie dwie garście.
No i potem było tak, że siedzieliśmy z moją małżonką, zastanowiliśmy się, czy kawiarnia, która w Bartoszycach jest i którą lubimy, będzie dobrym tematem, żeby ją kupić. Więc kupiliśmy kawiarnię. A potem się okazało, że pomyśleliśmy o tym, żeby, wiesz, więzienie pachniało czarnym chlebem i czarną kawą. Myśmy się sami zastanawiali, jak to wyszło, bo to, wiesz, fizycznie, wiesz, no tak, więzienie, 4000 metrów plus, wiesz, wszystko, no wyposażenie z kilkaset tysięcy, no teraz wiadomo, że już to jest około miliona, wiesz, no zespół ludzi w ogóle i w ogóle, nie?
No i tu się okazało, że myśmy po prostu postawili na szale zapach chleba. Czy chleb dla Polaków jest tak mocno ważny, czy on jest tak ważny w relacjach i czy on pachnie w każdym domu, czy ludzie za nim tęsknią, czy żebyśmy my mogli zrealizować ten pomysł, nie? Jako więzienną piekarnię. No i okazało się, że on był. Był ważny dla starosty, dla wojewody, dla mieszkańców Bartoszyc. Potem się okazało, jak zaczęliśmy sprzedawać dla ludzi dookoła, teraz dla całej Polski, nie? Jak zaczęliśmy wysyłać chlebopaki.
Nie pozostaje wam nic innego, jak teraz włożyć rękę do swojej miski i wymieszać wszystko tak. Jeszcze można pracować dwoma rękami, ale za chwilę będziemy pracowali już tylko jedną.
Super. Będzie z ciebie dobra gospodyni.
Dobra.
Widzisz, już umiesz piec chleb.
Mamy już waszą mąkę, macie już swoje dodatki i teraz nie pozostaje nic innego, jak wsadzić palca w tą miskę małą i wymieszać wszystko, co tam macie, tak, w małej miseczce. Mhm. Oprócz drożdży i wody, co tam jeszcze jest, jak myślicie? Cukier, tak. Tak. Mamy chwilę, tak. I teraz wlewamy do dużej miski, ale będziemy pracowali wyłącznie jedną ręką, jedną ręką. Wszystko tak, wszystko wlewamy. Miseczki sobie odstawcie, one już są wam niepotrzebne. Tak? Jedną ręką trzymamy miskę, tak? Ona ma taki rant, fachowa miska do robienia chleba ma rant. I drugą ręką gnieciemy ciasto między palcami, mamy na to 4 minuty. 4 minuty, w tym 2 minuty na to, żeby powstał kęs ciasta i 2 minuty na to, żeby zrobiła się kula ciasta. Rozumiem, że tam praca rodzinna na 4 ręce. Dobrze. Jasne, ale to też jest wartość. Oby jak najdłużej się ze sobą dobrze czuli.
No dobrze wam idzie, dobrze, no. Dobrze idzie, mieszajcie.
Okej, i teraz jak już macie pozaklejane rączki, to obok was leżą takie drewniane tępe noże i tymi właśnie nożykami możecie zeskrobać swoje paluszki i już nie wyprzeciskać między palcami ciasta, tylko próbować je trochę gonić, zaokrąglać, ale już nie przez palce, żeby się nie przeklejało, tak? Czyli bardziej, krócej już ten chlebek dotykamy, wyrabiamy ciasto, jeszcze 2 minutki i za chwilę będziemy formowali nasze już bochenki, które potem umieścimy sobie w foremeczkach. Kształt docelowy to kula, kula, tak, pięknie. O, widzę, że tu gospodynie ogarnęły temat. Tato, jak masz na imię? Anton. Anton jeszcze ogarnia, ale widzę, że ty też na trzy ręce.
Dobra,
Dobra. Krzysiu.
Gdybym nie miał tego fachu, gdybym go nie budował, to potem przyszła pandemia i I dziwnym trafem pandemia zaczęła się 14 marca. Został wprowadzony lockdown totalny, czyli tak momentalnie pokazy chlebowe nie idą, bo są plenerowe. Kawiarnia stoi, bo jest zakaz w ogóle wchodzenia ludzi do lokali gastronomicznych. Jakiekolwiek nasze działania spółdzielcze leżą, a my mieliśmy zaplanowane otwarcie piekarni więziennej na 15 marca na święto świętego Klemensa, patrona piekarzy. 14 wchodzi pandemia, 15 jest świętego Klemensa, patrona piekarzy i my odpalamy piekarnię. Więc, ale już w momencie, kiedy pojawiła się pandemia, czuliśmy, że w domu brakuje. Już nie mamy za co karmić dzieci, już nie wiemy, jakie będzie nasza przyszłość, nie? I siedzimy i pieczemy tylko chleby. Nie? Całym zespołem. I przeżywamy kolejne miesiące, nie?
Całe ręce masz obydwie.
Ja mam tylko
Zobacz, ja też wyszłam pięknie.
Ja mam dwie ręce.
Dobrze, że blisko do domu.
Bo ja to dwoma rękami właśnie robię.
No. O.
No teraz zawinąć, tak?
Tak.
Aha.
O, tak. I tutaj zaklejamy. Wiecie, tak jakbyśmy chcieli zamknąć płatką kielich, dobra?
No dobra, spoko.
Słuchajcie, i właściwie teraz, gdybyśmy mieli już okrągłe, teraz już mamy okrągłe bochenki, mamy tutaj, zauważcie, co to jest? Z czego? Z wikliny, tak. Słuchajcie, to są koszyczki wiklinowe i one służą do wyrastania ciasta. Wystarczy je spruszyć mąką, a jaką mąką spruszamy dzieciom pupy, żeby się nie odparzały?
Ziemniaczaną.
Ziemniaczaną, słuchajcie, więc taką mąką właśnie spruszamy wiklinę i wkładamy nasze okrągłe bochenki. Czy zgadza wam się kształt okrągły z tym koszyczkiem?
Ojej.
No właśnie, dlatego, że to jest koszyczek owalny. Dlatego dzisiaj spróbujemy zrobić owalne chlebki, więc łączymy kciuki. Tak, łączymy kciuki. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. I teraz ostatnie zadanie jest takie. Wkładamy chlebkom rączki pod głowę. O. I zawijamy w trzech ruchach. W trzech ruchach do środka, czyli tak. Raz, dwa, trzy do środka i wałkujemy po całym stole wasze chlebki. Właśnie tak daleko, tak, żeby obracały się kawałek, nie kulały się tak, za długo ci wychodzi, wiesz co, za chwilę do miseczki nie wejdzie. Tak? O. Tak. Zauważcie, że on wtedy nabiera takiego okrągłego kształtu, prawda? I teraz możemy znowu spruszyć jaką mąką koszyczek wiklinowy? Ziemniaczaną, albo wysmarować foremkę, którą dzisiaj macie przed sobą. I teraz tak, Lina, smaruj formę. Smarujemy boki, bo tam się najbardziej przykleja. Reszta spłynie na dół. I z drugiej strony stołu też Max, tak? Dobrze pamiętam? Kacper, no przecież mówiłem, że Kacper.
Słuchajcie, i teraz przyszedł czas na to, żebyście mi powiedzieli, jak wasza grupa się będzie nazywała. Łosie. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, czy ktoś jest przeciwny nazwom Łosie? Nie. Na karteczce piszecie nazwę grupy, którą już ustaliliśmy, i swoje imię.
Dobrze.
Pamiętajcie, że chleb też ma pewien taki wymiar uniwersalnego dobra.
O, jakie ciężkie.
<clears throat> Że wszelkie, zauważcie, że jak robicie, to wkładacie swoją siłę w robienie bochenka i też mówi się, że chleb wyjdzie taki, o czym myślicie, czyli jeżeli macie złe nastawienie, to może wyjść zakalec, więc bardzo dobrze jest podczas robienia chlebka myśleć sobie pozytywnie o różnych osobach, swoich przyjaciołach. I też zauważcie, że zapach chleba i to, co was tutaj przywiodło, to też jest takie bardzo miłe i łączące, więc też przy stole próbujemy też być bardziej dla siebie przyjacielscy.
Rośnie.
Wszystko masz już wysmarowane, tak?
Tak już. Tak.
I teraz wkładamy chlebki, ale jednej rzeczy, której nie robimy po włożeniu. Nie stukamy, nie ubijamy ręką. Dlaczego? Jak myślicie? A chlebek w którą stronę rośnie?
Do góry.
Do góry. Jeżeli go przyklepiemy, to on będzie miał problem z rośnięciem, tak? Czyli bardzo delikatnie przecięciem do dołu wkładamy. <clears throat> Tak. Kuba idzie do Was z wodą. Przy pomocy utopienia karteczki w wodzie przyklejamy karteczkę sobie na własne ciasto, na własny chlebek.
Siedzimy i pieczemy tylko chleby. Nie? Całym zespołem. Mamy 2 miesiące pracy, ale po 2 miesiącach okazuje się, że ludzie zaczęli sami robić chleby w domu, te dobre. Nam środki też się kończą, no i przychodzi moment, co dalej, nie? No i wtedy wchodzą oczywiście pomoce rządowe, jakieś tam rzeczy pod tytułem tarcze, inne rzeczy, więc to nam się udaje. Udaje nam się znowu trochę wznieść na wyżyny, a w międzyczasie pracujemy nad nowym produktem, nie? I znowu pojawia się pomysł, ok, zróbmy chlebopaki, zacznijmy korzystać z tego, że mamy infrastrukturę paczkomatową w Polsce, nie? Wiesz, cała pandemia pokazała, że ludzie mają ochotę zamawiać kurierami do paczkomatów do domu wszystko, nie? Czy marchewkę, czy wiesz, czy mikrofony, tak? Więc jakby wszystko. No i okazało się, że zaczęliśmy wysyłać do naszych przyjaciół. I ci nasi przyjaciele powiedzieli, kurczę, ten chleb jest super, nie? Wysyłajcie nam więcej. No i okazało się, że wiesz, że startujemy z chlebopakami i znowu żyjemy, nie? No.
Zapraszam grupę Łosie do odbioru swoich bochenków chleba. Chlebki wyszły bardzo pięknie.
Nie, to nie nasz. Który jest nasz?
Nasz chleb już gotów?
Nie. Na górze miałem napisane pieszo, a na dole Maciek.
Ja dopieczony.
Który to? O, to jest mój. Tam.
Który to?
Tam.
Ja nie widzę.
Tam. Weroniki też zabieramy?
A twój jest mój teraz.
Mój.
Mój idzie.
Który to? Nie.
Ja mam taki ciepły.
Słuchajcie, chlebki zaraz wam rozdamy, pytając się każdego o jego imię na chlebku i jego to, w jaki sposób zaznaczył swój chlebek. Zauważcie, że chlebki są mocno przypieczone od spodu. Dlaczego? Co jest u nas na samym spodzie? Kamień, a pod kamieniem jest ogień, tak? Dlatego te chlebki są mocno przypieczone. Chlebki z cebulą dostały takiej panterki. Są piegów, tak? To są piegi tłuszczowe, tak można powiedzieć. A z cynamonem są troszeczkę ciemniejsze chleby, to od razu widać, i z żurawinką. A resztę, że tak. Zauważcie jeszcze, jak Kuba sprawdza chleby. Słyszeliście to? O, i tak się sprawdza prawdziwy. Każdy chleb bije jak dzwon. Jeżeli jest taki właśnie dźwięk, to znaczy, że chleb jest wypieczony. Jak jest chlap, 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 to znaczy, że się zrobił zakalec. Dobra.
Mój jest pierwszy.
Monika.
A jak pachnie.
Elza. Elza jest.
No nie?
Ewa.
Pierwszy raz w życiu chleb mam upiekło. Dziękuję bardzo. Tak, siostra już jedzie. Z całą rodziną.
Jest to dla nas bardzo ważne, żeby zaczarować Polskę zdrowym chlebem, nie? Żeby podnieść jakość rzemiosła, pieczywa w całej Polsce. Powiedzenie niech cała Polska pachnie chlebem jest, można powiedzieć czasami, no, płytkim powiedzeniem, tak? No bo to jest naturalne. A z drugiej strony bardzo głębokim, bo w pewnym momencie Polska przestała pachnieć chlebem, ona jakby zaczęła pachnieć marketowymi produkcjami, nie? No, a teraz jakby, wiesz, obudzenie się całkowicie, wiesz, Polaków, czy tam społeczności, grupy na Facebooku, nie? Czy piekarnicza brać, czy nie wiem, piekę, nie piekę, wiesz, czy różne, wiesz, powstają, kupa ludzi, którzy pieką chleby. A myśmy 10 lat wcześniej jeździli po Polsce i robiliśmy te cały czas pokazy i warsztaty i pytaliśmy się ludzi, pieczecie już w domach? Oni mówili, że nie, jeszcze tak mocno nie pieką, nie? No, przyszła pandemia i okazało się, że wzrost pieczenia chleba był tak duży, a ludzie zaczęli tak dbać o swoje zdrowie, że weszli na wysoki pułap, czyli Polska zaczęła pachnieć chlebem tym domowym, tym dobrym, najzdrowszym, robionym dla swoich domowników, pieczywem. Pytanie jest teraz, wiesz, co dalej, nie? No to tak jest. To ja sobie zadaję. Pandemia pokazuje też, że no, trzeba mocno teraz przeanalizować wszystkie, wiesz, rzeczy, które się robi No, na razie mamy zaklęcie, wiesz, idź na piekarza, nigdy nam chleba nie zabraknie, wiesz, się sprawdza, nie?
Dziękuję bardzo. Ojej, jaki ciepły.
Szymon.
To ja.
Teresa B.
Super, będę piekła od dziś. Naprawdę. Podobało mi się bardzo. Już teraz mam troszkę pojęcia, jak to się robi w ogóle, tak? Bo tak to sama kombinowałam i nic z tego nie wychodziło.
Troszeczkę myślę, że cofnęliśmy się do takich czasów naszych babć, prababć. Mogliśmy zobaczyć, jak to się robiło, bo teraz najczęściej chleb kupujemy po prostu w sklepie, prawda? A wydaje mi się, że kiedyś po prostu ludzie na co dzień robili coś takiego. I to było niezwykłe, bo ja się poczułam troszeczkę tak, jakbym była w skórze własnej babci.
Słuchali Państwo reportażu Fundacji Głos Ewangelii. Więcej reportaży na www.gospel.pl. Zamów bezpłatnie wydawnictwo Fundacji Głos Ewangelii Pewne życie w niepewnych czasach. Kliknij studio reportażu na stronie www.gospel.pl. Polecam i zapraszam. Henryk Dedo.